Możesz nauczyć się płynnie mówić po angielsku, czytając książkę. Sam, w swoim pokoju. Nie potrzebujesz lekcji z native speakerem, nie musisz wyjechać do Anglii. Wystarczy jedna dowolna książka po angielsku. Wiem, bo sam tą metodą doszedłem do C2 w mowie i pomogłem setkom innych osób nauczyć się mówić płynnie w tym języku. Wystarczy jedna książka, ale uwaga, to nie będzie zwykłe czytanie. To czytanie będzie się odbywać według trzech konkretnych zasad, które Ci dzisiaj pokażę. Zasada numer 1. Parafrazuj. Mam nadzieję, że jesteście już na tym etapie nauki angielskiego, że wiecie, że jeżeli chcecie nauczyć się płynnie mówić, to musicie zacząć mówić. Plus tej sytuacji jest taki, że nikt wcale nie musi tego słuchać. Nie musicie wydawać żadnych pieniędzy, nie musicie z nikim rozmawiać, z nikim się spotykać. Wiem, mokry sen każdego introwertyka. Możecie mówić do siebie, na przykład na podstawie tej książki, którą właśnie czytacie. Zanim wam powiem, jak dokładnie będzie wyglądać to ćwiczenie i na czym polega parafrazowanie, to najpierw podstawowe pytanie. Czy mówienie do siebie aby to dobry pomysł? Czy nie jest to po prostu jakaś smutna choroba psychiczna, która nie da wam żadnych efektów? Mówiąc do siebie, angażujecie dokładnie te same obszary mózgu, co w trakcie rozmowy z drugą osobą. Bo nadal musicie szukać odpowiednich angielskich słów. Nadal musicie je wydobywać, przez co robicie się coraz lepsi w przypominaniu ich potem w trakcie żywej rozmowy. Nadal musicie pamiętać o zasadach gramatycznych, które im częściej stosujecie, tym bardziej one się automatyzują i znowu wyciągacie, stosujecie je potem nieświadomie, szybko i płynnie. Nadal musicie improwizować, obchodzić rzeczy, których nie znacie, nie pamiętacie. Nadal musicie kontrolować swoją wymowę, monitorować swoje błędy. Mówiąc do siebie, robicie się w tych wszystkich rzeczach lepsi i potem ta kompetencja, ta zwinność, którą wypracujecie sami, niczym mnich w klasztorze, zawsze znajdzie odzwierciedlenie w prawdziwej rozmowie, bo to jest dokładnie to samo, co robicie, mówiąc do drugiego człowieka. Parafrazowanie będzie polegało na tym, że czytając swoją książkę będziecie opisywali akapit po akapicie, co się w niej dzieje, na głos, po angielsku. I tu uwaga, bo wiele osób robi tu pewien potężny błąd, który sprawia, że to ćwiczenie przestaje mieć jakikolwiek sens. Kiedy na przykład natraficie na taki akapit, który się tutaj gdzieś powinien wyświetlić. Most people are binary and instant in their judgments. They always see things as good or bad, true or false, black or white.
Kiedy natraficie na taki akapit, nie opisujcie go słowami autora. Nie używajcie cytatów, bo to traci sens. To równie dobrze moglibyście się uczyć czytać na głos, kiedy odpowiadacie cytatami. Spróbujcie opisać to własnymi słowami. Na przykład w tym wypadku możecie powiedzieć: The author believes that most people make quick decisions and see things in a very simple way, as good or bad, true or false. I gwarantuję ci, że po kilkunastu, a czasami nawet już po kilku tygodniach takiego mówienia na podstawie książki, w rozmowach z innymi ludźmi dostrzeżesz, że mówisz szybciej, mniej się zacinasz, pamiętasz wszystkie słowa, które masz pamiętać i ogółem wszystko to jest takie łatwiejsze, lżejsze i lepsze. Zasada numer 2. Wyrażaj swoją opinię. Wyrażanie swojej opinii to coś, co robimy wszyscy non-stop, we wszystkich językach, chociaż tak naprawdę nikogo żadna nasza opinia na żaden temat nie interesuje. Natomiast wykonujcie to ćwiczenie, bo w sposób niewiarygodny wręcz zwiększa ono naszą płynność w języku, w którym to ćwiczenie wykonujemy. Bo nie dość, że daje nam to samo, co opisywanie, bo nadal generujemy język na głos, to jeszcze uczy nas organizacji wypowiedzi, tak żeby jedno zdanie logicznie prowadziło do drugiego, no bo nasza opinia musi brzmieć dobrze, musi mieć sens. No i uczy nas formułować myśli w czasie rzeczywistym, trzymać te wszystkie idee w głowie naraz, plus jeszcze monitorować to, co się dzieje w języku. Uczy nas budowania argumentacji. Mógłbym tak wymieniać w nieskończoność, natomiast nie mam AdSense'u, także przedłużanie tego filmu na siłę nic nie da, ale wiecie, o co mi chodzi. No dobra, ale jak to robić? Jeżeli znowu weźmiemy ten sam fragment, to oprócz tego, że opiszecie swoimi słowami to, co się tam stało, spróbujcie zastanowić się na głos. Co o nim sądzicie? Czy rzeczywiście jest tak, jak twierdzi autor, że ludzie postrzegają wszystko zero-jedynkowo? Czy ty rzeczywiście tak robisz? Kiedy ostatni raz tak zrobiłeś? Co o tym sądzisz? Czy to dobrze? Jakie to ma plusy? Jakie minusy? Co można robić, żeby tak nie było? I rozmyśl o tym wszystkim na głos. Buduj argumentację, wchodź w kolejne królicze nory. Wyobraź sobie, że jesteś jednocześnie osobą, która prowadzi ze sobą wywiad i gościem tego wywiadu. Rozgaduj się. Jeżeli brakuje ci pomysłów na te pytania, to zawsze możesz skopiować ten fragment do czata GPT i poprosić go o coś, co ja nazywam thought-provoking questions, czyli pytania skłaniające do myślenia. I on właśnie wymyśli ci serię takich pytań odnośnie tego fragmentu. I ostatnia zasada, zasada numer 3 dla osób, które nie są zbyt dobre w gramatykę. Ćwicz gramatykę. Prawie wszystko, co napisane jest w tej twojej książce, którą czytasz, jest w jakimś czasie. I wiem, że cię to nie interesuje, wiem, że pewnie w ogóle obrzydza cię koncept czasów w języku angielskim. Natomiast jeżeli chcesz, żeby ludzie cię rozumieli, żeby wiedzieli do cholery, w jakim czasie mówisz o tych rzeczach, o których mówisz, to niestety musisz być dobry w czasach. Jak to ćwiczyć? Wróćmy znowu do naszego fragmentu.
To jest twierdzenie. Spróbujcie z niego na przykład zrobić pytanie albo przeczenie. Are most people binary and instant in their judgments? Albo do they always see things as good or bad? Jeżeli już to zrobiłeś, spróbuj pobawić się czasami. Na przykład, will most people be binary and instant in their judgments? Albo present perfect simple, jeżeli akurat ten czas próbujesz wyćwiczyć. And have they always seen things as good or bad? Możecie również ćwiczyć zadawanie pytań szczegółowych. What are most people instant in? Well, most people are instant in their judgments. How do they see things? Well, they see things as good or bad. Kiedy operujesz tak na zdaniach różnej długości, z różnymi słowami w środku, różnymi czasownikami, używając jednak tych samych zasad, ale różnych okoliczności, to jest to najszybsza droga do opanowywania konstrukcji gramatycznych wszelkiej maści. Zobaczysz, jak szybko te konstrukcje zaczną wchodzić ci w krew, jak się automatyzują, jak same już wychodzą płynnie spod twojego języka, a ty nawet nie musisz się zastanawiać, co to za konstrukcja i jak odmienić czasownik. Jeżeli chcesz nauczyć się mówić płynnie po angielsku i to właśnie cię najbardziej interesuje, płynne mówienie, a nie inne rzeczy, to na dole w opisie jest link do moich bezpłatnych 23 technik uczenia się języka angielskiego, w których pokazuję Ci, jak możesz wyprzedzić większość ludzi i nauczyć się mówić płynnie. Dzięki i do następnego.